Dzień dobry moi drodzy, witam Was w kolejnym odcinku. Jak widzicie, u mnie jest godzina 3:41 chyba. Tak, taka chyba jest godzina dokładnie. Witam Was w kolejnym odcinku z serii redukcyjnej. Już tak coś koło stówki. Dokładnie nie pamiętam, chyba 98. Także w tym tygodniu będziemy świętować 100. dzień vlogasów. O, może one nie są codzienne. No, z 6 albo 7 brakuje, albo 8, żeby były codziennie. No i co? No nie przygotowuję nic specjalnego na 100. odcinek vloga, bo ktoś już się tam podpytywał, czy jakiś cheat meal, czy coś w tym stylu. Moi drodzy, no nie, no jeszcze nie mam póki co świętować. Jeszcze nie mam póki co świętować. O, może w ten sposób. Sorry za składnię, jest przed czwartą, nie oczekujcie tutaj jakiegoś poematu z mojej strony. No nic nie szykuję na 100. odcinek, żadnego specjala. No odpowiedzi na pytania wasze zawsze odpowiadam, także też nie mam tutaj jakiegoś takiego specjalnie gruntu, żeby zrobić jakiś specjalny odcinek. 100. odcinek może będę świętował w weekend, może jakiś taki bardzo długi odcinek zrobię ze wszystkim jedzeniem, z treningiem, z zakupami, z meal prepem. I będzie jakby to taki odcinek, nie wiem, z godzinny, może coś takiego zrobię, ale na pewno nie będę rzucał się na jedzenie, bo póki co, no jeszcze jest zdecydowanie za wcześnie. Taki odcinek special będzie na pewno na półrocze redukcji, czyli 30 czerwca. Połączę to z moimi urodzinami. Wtedy zjem sobie jakieś takie większe kalorie, ale póki co żadnego świętowania nie ma. No i możecie powiedzieć, dlaczego tam, wiecie, nie? Słuchajcie, no dla mnie świętem jest to, że tu jestem i że walczę z redukcją. Także to jest dla mnie special każdego dnia. No a tak jak mówię, taki odcinek specjalny zrobimy w połowie roku. Jak już troszeczkę coś będzie widać i będę mógł sobie zrobić takie 5-7 dni, wejdę na wyższe kalorie, zrobimy sobie cheat meala, cheat day'a i jakby zrobię z tego dwa odcinki, ale póki co na 100. odcinek. No tak jak mówię, może w weekend coś zrobię i to nawet też już nie będzie 100. odcinek, to już będzie chyba 102 albo 101. Także troszeczkę się z tym minę.
No, możemy się tak umówić, że będzie taki godzinny odcinek, trochę pogadam, nawet trochę dużo pogadam i tak będziemy świętować setny vlogasek. U mnie jest 15 kwietnia, wtorek. No i trening łap, czyli bardzo zacny dzień. Tak samo jak wczoraj. Wczoraj był dzień pleców. Jak nie oglądaliście, to zapraszam, link oczywiście powyżej. Ja biorę się za rozgrzewkę i widzimy się w pierwszej serii. W związku z tym, że jest to prawie mój setny odcinek i jakby poruszyłem ten temat ilości odcinków w dzisiejszym odcinku, no to pogadamy sobie dzisiaj troszeczkę o tym. Moi drodzy, tak samo jak z dodawaniem odcinków na YouTube'a albo z dietą, możemy się zastanawiać, co tak naprawdę definiuje to, że ktoś chodzi na tą siłownię albo że dodaje te codzienne vlogi. Wydaje mi się, że ludzie szukają w takich osobach, które regularnie chodzą na siłownię albo regularnie robią cokolwiek, nie tylko wrzucanie filmów na YouTube'a, szukają czegoś, czego oni sami nie mają. Nie? A wydaje mi się, że powinniśmy troszeczkę odwrócić tą sytuację i poszukać czegoś, co te osoby, które robią coś regularnie, czego one nie mają. I o co mi konkretnie chodzi, bo to może dziwnie brzmieć. Chodzi mi o to, że takie osoby po prostu nie mają takiego switch off, czyli takiego wyłącznika, że oni jakby narzucają sobie pewne tematy, mają swoje cele, mają swoje, nie wiem, jakieś ambicje, bo to nie tylko chodzi o siłownię i o YouTube'a, tylko te osoby, które oddają się czemuś, tak jakby mają jakąś ambicję ku temu, albo mają jakiś cel, albo widzą w tym jakiś cel ku temu, żeby to robić. I to posiadanie właśnie takich celi, albo ambicji, albo coś w tym stylu, to jest właśnie nieposiadanie tego switch offa, czyli takiego wyłącznika, jeżeli chodzi o robienie tych rzeczy. I wydaje mi się, że to odróżnia takie osoby od osób, które niekoniecznie jakby trzymają się swoich założeń albo swoich planów. I mylnie moim zdaniem ludzie jakby rozglądają się, zaglądają do siebie, czego oni konkretnie nie mają, a warto zajrzeć do tych osób, które to robią regularnie i zobaczyć, czego oni tak naprawdę nie mają u siebie. I w tym przypadku będzie to taki wyłącznik na takie osoby, które troszeczkę mniej regularnie chodzą na siłownię, Albo nie mają takiego swojego tematu, któremu się oddają po jakimś takim życiu zawodowym, to najczęściej te osoby mają taki wyłącznik i czy to jest dobre, czy nie. Ja nie będę tutaj polemizował w tym temacie, bo można podać przykłady tego, że jeżeli ktoś nie ma takiego switch off u siebie, no to będzie coś pozytywnego, że nie będzie się poddawał, będzie dążył do będzie po prostu dążył do przodu, ale też można podać takie przykłady, gdzie jest to negatywne i człowiek się stacza w ciemne aspekty życia. No i co, ja wam życzę tego, żebyście wy u siebie nie mieli takiego wyłącznika, żebyście to, co sobie postanowicie w przypadku tego kanału, no niech będzie ta siłownia, niech będzie ta redukcja, bo mam wrażenie, że 90% osób oglądających ten kanał ma to związanego z dietą, z redukcją. Znaczy postarajcie się u siebie pozbyć się tego wyłącznika tej akcji i jechać troszeczkę na autopilocie i zacząć jechać troszeczkę na autopilocie, bo te ruchy są powtarzalne, te moje treningi nie różnią się na tyle, żeby codziennie wam pokazywać coś nowego, nie? Tam nie ma jakiejś takiej gromkiej akcji. Ja też nie tworzę tych filmów w taki, wiecie, zabawny sposób, angażujący, tylko ja po prostu pokazuję, jak wygląda ta droga. I dla części osób może okazać się ona monotonna, jakby nie będą tego śledzić, tylko będą co jakiś czas zaglądać, bo są zainteresowani po prostu efektem. Ale te osoby, które znajdą coś w tym procesie, nie? Bardzo często się mówi, że nie liczy się efekt, tylko proces, nie? I fajnie jest, jakbyście wy znaleźli w takim procesie redukcyjnym coś, co was przytrzyma, co pozbawi was tego wyłącznika. To, o czym mówiłem na samym początku, że mimo tego, że macie dużo na głowie, to nie macie tego wyłącznika i jakby nieważne, co by się działo, to tego wyłącznika nie ma i tak idziecie na siłownię i tak trzymacie tą dietę. Nie ma też nic sensownego w tym chodzeniu na siłownię. Tak naprawdę, jeżeli chcemy dojść do jakiejś fajnej sylwetki, już nie mówię takiej, wiecie, na plażę czy na scenę, tu nie o to mi chodzi, tylko chodzi mi bardziej o taką sylwetkę, która będzie was zadowalała. No to musicie przynajmniej poświęcić rok, nie? Rok to jest takie minimum, które powinniście poświęcić. Na rok to dużo czasu. Tak naprawdę nie ma tutaj super ekstra angażujących sposobów na to, żeby dojść do tego celu, nie? Nie ma tutaj drogi na skróty. Okej, można brać jakieś środki dopingujące, ale nie idźmy w tą stronę. Mówię o takim normalnym ćwiczeniu. No to tutaj codziennie będziecie mieli to samo. Codziennie będziecie mieli do zjedzenia te 2, 2,5, 3 tysiące kalorii. Codziennie będziecie musieli zrobić cardio. Codziennie będziecie musieli nabić kroki. Codziennie będziecie musieli iść na siłownię i po raz enty zrobić trening, nie? No okej, trening jeszcze możecie zmienić, ale nie zmieniamy tego za często, co już nieraz już powtarzałem. Przynajmniej dajcie 3 miesiące jednemu planu, żeby po prostu wyciągnąć co z niego. Możecie zmienić cardio, no ale ile rodzajów cardio może wam przyjść do głowy? Ze 3, 4? Nabijanie kroków w którymś momencie też może być nudne. Okej, możecie włączyć sobie muzykę, jakby słuchać, no ale to nadal jest jakby chodzenie. To nie jest nic takiego, wiecie, co budzicie się rano i nie możecie się doczekać, nie? Nie ma tutaj nic. Nie ma tutaj nic zabawnego. Także warto znaleźć coś, co was zaangażuje w tej diecie. Warto się zaangażować w taki sposób, żeby nie tylko sam efekt was zainteresował, żebyście czekali na ten efekt, ale też sam proces. Ja bardzo często wam mówię, że czerpię fun z treningu i to jest też mój sposób na to, żeby mi się to nie znudziło. Bo jeżeli pójdę po raz 25 na trening, co dzisiaj było? Na trening łap, no okej, łapy są takie jeszcze, wiecie, że można iść na ten 25 trening, no ale jak miałbym iść na 25 trening nóg, no to słuchajcie, tam nie ma nic fajnego, nie? Tam nie ma nic, co was, nie wiem, wystrzeli z butów, nie? Że o kurde, wstaję jeszcze o 2:30, no nie ma takiego ładunku emocjonalnego, już nawet to nazwę, że czujecie się podekscytowani tym, że idziecie. To nie jest taki proces nacechowany takimi, kurczę, no nawet nie wiem, jak to powiedzieć. Zabrakło mi słów, ale mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi, że to nie jest takie sexy, nie? Że robicie coś i wam to sprawia taką przyjemność, że nie możecie się doczekać jutrzejszego treningu. Okej, część może lubić trening, tak samo jak ja, no ale w większości z nas zdarzało się to, że po prostu nie chciało się iść na trening, a i tak się szło ze względu na to, że ma się jakiś cel, no i też nie ma się tego switch off.